W tym odcinku pokażę, jak dodać datapaki do Minecraft. Zaczynamy. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw subskrypcję, like oraz komentarz, to bardzo, bardzo pomaga. Możesz zobaczyć również linki afiliacyjne w opisie, jeżeli akurat planowałeś kupić hosting Minecraft. Kupując z linków wspierasz kanał. Dzięki i zaczynamy. Masz dość nudnych serwerów Minecraft? No to wejdź na serwery minecraft dwadzieścia cztery kropka p l. Użyj wygodnych filtrów, szukaj ulubionych trybów, otwarte rekrutacje, a nawet nowe edycje. Sprawdź statystyki, lajki i social media. Wiesz wszystko o serwerze, zanim na niego wejdziesz. Na słabe serwery szkoda czasu. Głosuj na serwery i odbieraj nagrody. Wbijaj już teraz na serwery minecraft dwadzieścia cztery kropka p l. Pierwszą sprawą jest udanie się na stronę, gdzie datapack pobierzesz. Oczywiście możesz korzystać z jakiej chcesz strony, ja dziś użyję strony Modrinth. Link oczywiście masz w opisie. Tutaj możemy filtrować po kategoriach typu przygoda, ekonomia, wyposażenie i tak dalej. Możemy również filtrować po wersji gry. Ja dla przykładu zaznaczę tę wersję, żebym był pewny, że te datapaki, które tu się wyświetlają, działają na nią. No i możemy sobie pobrać. Oczywiście tego jest sporo. Ja wybiorę sobie pierwszy, najpopularniejszy, czyli Vein Miner. Jest to datapack, który pozwala Wam kopać całe rudy bardzo szybko za pomocą zniszczenia jednego bloku. Więc pobierzmy sobie. Klikam ten zielony przycisk, wybieram wersję gry i tutaj mamy różne opcje. Vein Miner to nie tylko datapack, ale również mod. Także jeżeli ktoś pobiera Vein Miner do paczki modów, to wybierze sobie którąś z tych opcji. My pobieramy datapack, czyli coś, co nie wymaga żadnych modyfikacji, żadnych loaderów, po prostu integracja z naszym czystym Minecraftem. Więc ten datapack tutaj wybrałem i pobieram. Pobiorę na pulpit, byśmy mieli do tego łatwy dostęp. Teraz uruchamiamy naszego Minecrafta, wchodzimy w zakładkę Single Player i tutaj wybieramy świat, na który chcemy wgrać ten datapack. Czyli ja chciałbym, żeby ten datapack działał tylko na tym świecie, więc tu go wybieram, nie wchodzę na niego, tylko klikam na dole edytuj. Teraz otwieram folder tego świata, czyli ten drugi przycisk i faktycznie otworzył nam się folder. Teraz przechodzę do pulpitu i tutaj mamy wcześniej pobrany datapack. W plikach wchodzimy w folder datapacks, otwieram go, on jest pusty. Jeżeli macie już jakieś inne datapaki, to coś tutaj będzie. Najważniejsze, żebyście właśnie tutaj przeciągnęli wasz plik, wasz datapack, który pobraliście i on sam załaduje się do tego świata. Wracam do gry i teraz zwyczajnie wchodzę na ten świat. I teraz moja gra odczytuje pliki tego świata i wie, że już tam w tym folderze pojawił się datapack i jego sobie zaciągnie. Widzimy nawet na czacie informację, że Vein Miner się załadował. No więc weźmy jakiś kilof i sprawdźmy to. Znalazłem więc węgiel w podziemiach i sprawdźmy to. Zaczynam kopać i cały węgiel się rozwala. Możemy go teraz łatwo zebrać. Więc nasz datapack oczywiście działa. Jeżeli film Ci pomógł, możesz zostawić subskrypcję, to bardzo dla mnie ważne. Możesz zostawić również like oraz komentarz. Napisz, jaki film nagrać kolejny i widzimy się w przyszłości. Dzięki, cześć!